Wielka feta we wrocławskim rynku. Do późnego wieczora wielotysięczny tłum świętował sukces piłkarskiego Śląska. Wczoraj drużyna zdobyła wicemistrzostwo Polski. W ostatnim meczu kolejki pokonała Arkę Gdynia pięć do zera. Radość kibiców i piłkarzy w relacji Remigiusza Kreli. Radość z wicemistrzostwa była ogromna. Na ten moment kibice czekali od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku.
Czekałem na to dwadzieścia parę lat, nie?
Od osiemdziesiątego siódmego, kiedy Śląsk zdobył Puchar Polski, czekałem, żeby Śląsk wreszcie zagrał w Pucharach Polski.
Wczorajszy mecz, tak jak i cały sezon, z pewnością przejdzie do historii klubu.
Graliśmy równo, graliśmy na wyjazdach skutecznie, byliśmy drużyną, która chciała wygrywać mecze, która pokazywała charakter w końcówce spotkań, dlatego należało nam się.
W przyszłym sezonie Śląsk Wrocław zagra już na nowym stadionie i to w europejskich pucharach.
Puchary mają to do siebie, że się najczęściej przegrywa, a wicemistrzostwem się jest również w każdej statystyce.
Kibice podczas wczorajszego meczu wielokrotnie skandowali nazwisko trenera Śląska, jednak jego sytuacja w klubie nie jest pewna. Kontrakt Oresta Lenczyka kończy się w czerwcu i na razie nie został przedłużony. Włodarze klubu deklarują chęć dalszej współpracy ze szkoleniowcem. A pierwsze mecze w Lidze Europejskiej Śląsk rozegra czternastego i dwudziestego pierwszego lipca.